Bóg powiedział do Mojżesza, wejdź na górę do Pana razem z Aaronem, Nadabem i Abichu, a także z siedemdziesięcioma spośród starszyzny Izraela i padnijcie na twarz, pozostając w oddali. Do Pana podejdzie tylko samo Mojżesz. Pozostali niech się nie zbliżają, nie wolno ludowi iść razem z nimi. Gdy Mojżesz wrócił, przekazał ludowi wszystkie słowa Pana oraz wszystkie przepisy prawa, a lud jednogłośnie potwierdził: Spełnimy wszystko, co Pan powiedział. Mojżesz zapisał wszystkie słowa Pana, wstał o świcie, zbudował ołtarz u stóp góry i wzniósł dwanaście stel, według liczby dwunastu plemion Izraela. Następnie polecił młodym Izraelitom złożyć dla pana ofiary całopalne i ofiary wspólnotowe z cielców. Mojżesz zaczerpnął połowę krwi i wlał do czaszy, a drugą połową pokropił ołtarz. Potem wziął księgę przymierza i odczytał ludowi, a oni odrzekli spełnimy wszystko, co pan powiedział i będziemy posłuszni. Wówczas Mojżesz zaczerpnął krwi i pokropił lud, mówiąc: — Oto krew przymierza, które zawiera z wami Pan zgodnie z tymi wszystkimi słowami. Następnie Mojżesz, Aaron, Nadab, Abichu i siedemdziesięciu spośród starszyzny Izraela weszli na górę i zobaczyli Boga Izraela, a pod jego stopami jakby kunsztowną mozaikę z szafiru, czystą jak bezchmurne niebo. Bóg uczynił wyjątek względem tych Izraelitów i w nie wyciągnął przeciwko nim ręki. Zobaczyli Boga, a potem jedli i pili. Pan rzekł do Mojżesza, wyjdź do mnie na górę i pozostań tam, dam ci kamienne tablice, Prawo i przykazania, które zapisałem, abyś mógł przekazać ludowi moją naukę. Wprawdzie Mojżesz wyruszył razem z Jozułem, swoim sługą, lecz na górę Boga miał wstąpić sam. Oznajmił więc starsześnie, poczekajcie tu, aż do was wrócimy, Aaron i chór zostaną z wami to miałby jakąś sprawę, niech uda się do nich. Gdy Mojżesz wszedł na górę, obłok ją osłonił, a chwała Pana zamieszkała na górze Synaj. Obłok spowijał górę przez sześć dni, a siódmego dnia Bóg wezwał Mojżesza z wnętrza obłoku. Chwała Pana jawiła się oczom Izraelitów niczym płomień, który pożera wierzchołek góry. Mojżesz wszedł w obłok na szczycie góry i pozostał tam czterdzieści dni i czterdzieści nocy.